Hejka, w tym odcinku mam takie pytanie. Czy według Was warto robić kolejne 200? Bo ja się tak zastanawiam, bo większość zwierząt, ja nie mam 170, ja mam pełną rodzinę z powodu tego, że kiedyś było tylko do 60, później to zostało zmienione i z jednej strony nie chciałabym tego zepsuć, bo to fajnie wygląda nie mając 170, a mam pełną rodzinę. Z drugiej strony, no chciałabym drugie 200 zrobić, bo czemu nie? I tak się zastanawiam, bo właśnie mam już u każdego stworzenia 200, znaczy niedźwiedzie to musiałam zrobić 170 niestety, bo lata temu miałam lenia sobie zrobić mu ten 60 i teraz musiałam robić. Gepardy no też musiałam 170 zrobić i mam już nawet prawie 200. Po czemu nie tak samo jak tygrysy, tak samo ten 170 musiałam, to też potem robić mu drugie 200. Ale chodzi mi o takie zwierzęta jak wilk, chwira, bo mam konia nie tego jak trzeba. Ja mam wszystko, no mam swoje ulubione skórki i postacie. Nie zawsze skórka mistyczna to moja ulubiona tak naprawdę, jak można zobaczyć, nie wiem, po gepardach czy po lisach. No. Więc tak się po prostu, no, zastanawiam, czy warto, czy nie warto. Te orły fajnie wyglądają 100, 108 i pełna. Więc, no tak samo krokodyle musiałam zrobić tą pełną, już na 170. Więc Luke, może ty mi powiesz? Pomożesz mi? No zrób coś, a nie patrz się tylko nie wiadomo gdzie w przestrzeń. Foch. No nie pomożesz. Niestety Luke nie chce mi pomóc, bo to Luke, bo to kurczak i nic więcej. Dlatego, kochani widzowie, pytam się was, czy według was warto robić 200 u drugiego wilka, gdzie najbardziej uwielbiam wilki, czy jednak zostawić ten, no, 160. A tutaj właśnie osoba, która wygrała ostatnio konkurs, ma nazwę taką, jaką chce, ma też swojego wilka, więc to chyba tyle. Pa.